No pewnie ktoś już próbował na nie zalogować, co nie, jak na każde konto. Ej, ale on ładnie śpiewa. Boże. To ty nagrywasz? Nie, mój brat już sobie, ja mu dałam na chwilę moje, żeby sobie coś tam porobił na moim koncie. No i mi zmienił na takiego klauna, że ja mu powiedziałam, weź mnie przebierz tak, żebym mogła do jutra taki challenge w ogóle, co nie? No a on mnie ubrał jak jakiegoś klauna. Ogólnie mam zwierzęta, a się nimi nie zajmuję. No, wykasowałam znajomych i takie, a już nie będę dodawać, nie będę. Miałam 100, a dodałam kolejne 100 osób. No. Mi nikt nie wysyła. Ej, ale nie patrz się wymianki, błagam, bo ja jestem takim, Boże, ja jestem taka i nie patrz się, komu dawałam te prezenty, bo ja jestem huknięta, ja się nie znam na unikatach. Miałam kowbojskie, została mnie po prostu za 25 prezentów, ale to były... Cicho, cicho. Nie znam się na unikatach, rozumiesz? Ale to były klonowe. To był klon, bo dostałam klona i te kowbojskie to też były klony. No ale ona potem mi napisała, że to klony i to były rzeczywiście klony, to oddała mi jakieś byle jakiej dziewczynie za dripa. Potem tego dripa wymieniłam i w ogóle, i w ogóle. A potem skończyłam na niczym, jak zwykle. Ja się nie znam na unikatach i w ogóle. I nie śmiej się ze mnie.
Ścikaka się śmieje. Disco polo śpiewa. Grunty. Ej, a słyszysz to? W sensie to, co mam puszczone, czy nie? Ach. A ty masz doładowanie VIP, czy nie? A ty często dostajesz prezenty? O Boże, ja jestem tak samo. Ja takie, możecie mnie bloknąć, ale ja żebram. W sensie piszę, że... Ja piszę, daj pozdro, daj ktoś pozdro, tak wiem, żebrę, możecie mnie bloknąć. Tak, piszę. Nie. No. No.
Ogólnie powiedz mi, kiedy mogę się zalogować. Zobaczę, co mi zrobiłaś. Gdybym miała Starcoinsy, to bym ci pozwoliła, żebyś kupiła jakiegoś luka, co nie może być zły, dobry, czy w ogóle. <laughs> Nie wiem. U mnie nie ma co robić na koncie. Idź na czaty. Gdybym miała diamenty, to byś mogła zrobić tego, Diamond Ride'a. Ale nie mam. Ale ja pozwalałam, ja bym pozwoliła. Przyszło mi, że ty chcesz być moim najlepszym przyjacielem, a jak akceptuję, to mi nie chce, to mi cały czas jest w ten sam. No i nie da się. Boże. W sensie ja mam coś na liście, miałam piksele, inki w ogóle, ale takie jest to na tej liście, a i tak tego nie kupi. Nikt, nikt. No czapkę ink miałam, ale ją usunęłam, bo i tak by nikt mi jej nie dał. Właśnie tak sobie myślę, że i tak muszę pododawać na listę, może ktoś się znajdzie. Kurczę, ja bym chciała, żeby w mojej klasie były takie osoby. Dziękuję za pozderko. Serio bym chciała, bo u mnie nie ma takich osób. No, u mnie są takie... Nie, ja serio mówię. W sensie nie znam ci tak jakby osobiście, więc nie wiem za bardzo, ale no. Nie, nie zmieniłam jeszcze. <laughs> Wiesz co? Nie mam. Nie mam koloru ulubionego, ale mi się wydaje, że to jest taki jakby jasny fiolet, coś takiego. W sensie liliowy, o, liliowy. No. A u mnie w klasie one mają dziewczyny czarny, czarny, czarny. Ech.